Na początek może tak, żeby było bardziej lekko, spytam się was wszystkich, czy lubicie bajki, bo ja bardzo. Jak pamiętacie z dzieciństwa, na pewno niektórzy pamiętają, może do dzisiaj, że bajki to był taki fajny akcent w życiu dziecka, że czekał, czekało dziecko na te bajki, zwłaszcza przed snem, albo rodzice opowiadali, albo dziadek, albo babcia. I zawsze po tych bajkach był taki pozytywny skutek, się fajnie spało, tak? No dlaczego? No bo w tych bajkach zawsze były dwie strony, tak? Było to dobro i zło. I zawsze to dobro w końcu zwyciężyło. I chcę się podzielić dzisiaj y, takim słowem, który Jezus Chrystus nam przekazał. To będzie y, słowo z Mateusza z rozdziału siódmego, od piętnasty wers dokładnie. No i przeczytam, co Jezus Chrystus tutaj powiedział. Strzeżcie się fałszywych, kłamliwych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, ale wewnątrz są drapieżnymi wilkami. I właśnie się zastanawiam, dlaczego Jezus tak podkreślił i tym słowem się zajął. I też ubrał formę przypowieści, to też się posługiwał przypowieściami, ale tutaj akurat posłużył się bajką. I to bajką, którą stworzył jeszcze w siódmym roku przed naszą erą, a więc nawet dużo wcześniej niż Jezus Chrystus się urodził, Ezop, tak? Zresztą te bajki powtarzało wielu, wielu myślicieli, filozofów, między innymi Platon również. I one funkcjonowały w społeczeństwie, tak? Tak my funkcjonowaliśmy jako dzieci w tych bajkach. Niektóre były takie same dosłownie, tak? Bo były tych samych autorów. Tutaj Jezus przypo- tą bajkę przypomniał, bo wiedział, że słuchacze, większość słuchaczy doskonale wie, o, o jakiej bajce mówi. Ale kontekst tej bajki był ważny, bo on mówił właśnie o tym, że jeżeli uwierzymy Bogu, Jezusowi, to, to życie nasze nie będzie takie spokojne, bo my będziemy mieli bardziej, będziemy bardziej świadomi, że jest ktoś, kto nam będzie próbował cały czas wybić to z głowy, że tak powiem, czyli ten element zła, bo tym wilkiem jest po prostu szatan. I Jezus na to zwrócił uwagę, bo szatan jest obecny od momentu stworzenia człowieka. Już w ogrodzie Eden zaczął działać i również był fałszywym prorokiem. Adam i Ewa mieli wolną wolę, umysł kształtowany przez nich, jaki, jaki chcieli. Bóg nie wnikał w to. No i skorzystali z oferty fałszywego proroka, czyli szatana. I dlatego Jezus tutaj nam o tym przypomina, tym bardziej przypomina nam W przyszłości, że jeżeli, tu już my wiemy o tym, słuchacze o tym nie wiedzieli, ale będzie Kościół Jezusa Chrystusa, tak? I ten Kościół będzie cały czas atakowany przez, przez wilka. Jest też mowa o tym, że Jezus mówił, że wilk będzie cały czas krążył, tak? Wokół Kościoła i będzie chciał kogoś zjeść, wyszarpać. A jak zje, wyszarpie, to już będzie martwy. Nie będzie do niczego się nadawał. Ja tylko przypomnę, że tak oryginalnie, żebyście wiedzieli, bajka o Ezopie i o tym wilku mówi, że wilk postanowił się przebrać w owcą skórę, aby oszukać pasterza, czyli tutaj tą osobą pasterza wiemy, że jest Jezus Chrystus, i wedrzeć się potajemnie do stada, tak? No chciał po prostu udać owcę, wejść do stada, zjeść owieczkę w nocy, no i wyjść rano. Ale to mu się nie udało, na szczęście, bo pasterz czuwał i wrócił. W środku nocy po prostu wrócił, żeby dokonać jak co jakiś czas zabicia jakiejś owieczki na ofiarę, na przykład, żeby ją zjeść. No i tak się złożyło, że trafił na tego wilka w owczej skórze i go zabił. No i zginął wilk. Tak się kończy ta bajka. Myślę, że pozytywnie dla nas, negatywnie dla wilka. Krótko tylko chciałbym objaśnić, że jak już powiedziałem, wilk jest tym szatanem, naszym przeciwnikiem, no jest tym, który udaje całkowicie kogoś innego niż jest. O, wilk jest tą postacią, która chce przejąć, zniszczyć, po prostu nas zjeść. I tym samym jest fałszywy prorok. Fałszywy prorok potrafi zgadywać, ale nie przepowiada, co się zdarzy. Jak nie zgadnie, na nowo będzie zgadywał, przepowiadał. Mamy takich różnych przy-, przykładów, takich różnych proroków, którzy koniec świata prorokują. Jak nie trafią, to następny prorokują. W jakiś inny sposób. A to będzie pandemia, a to będzie wojna. Po prostu cały czas będzie zgadywał, szereg ludzi się na to nabierze, pociągnie, zniszczy. A wracając do meritum, co mówi Słowo Boże o fałszywych prorokach. Co ciekawe, nawet w Nowym Testamencie możemy spotkać również zapisy, że fałszywi prorocy w oczach świata są sprawiedliwi. Oni są sprawiedliwi, świat ich nie potępia.
Jest, to, jest taki zapis w, w Mateusza dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, ale jest też taki ciekawy zapis w piątej, wrócę do Starego Testamentu, bo wiemy, że to jest uzupełnienie Nowego, tu się wszystko uzupełnia wzajemnie, to jest jedna, jedna książka Pana Jezusa Chrystusa. A więc w piątym, piątej Księdze Mojżeszowej w osiemnastym rozdziale mamy takie, powiedzmy, wytyczne, takie, taki obraz proroka. A więc przeczytam. Wszakże prorok, który ośmielił się mówić w moim imieniu słowo, którego mu nie nakazałem mówić, albo który będzie przemawiał w imieniu innych bogów, taki prorok poniesie śmierć. A jeśli powiesz w swoim sercu, po czym poznamy słowo, którego Pan nie wypowiedział, jeżeli słowo, które wypowiedział prorok nie w imieniu Pana, nie spełni się i nie nastąpi, jest ono słowem, którego Pan nie wypowiedział, lecz zuchwalstwem wypowiedział je prorok, więc nie bój się go. No więc prosto, mamy się nie bać fałszywych proroków, mamy się nie bać diabła. Bo wiemy, jaki jest koniec jego, a jaki jest koniec nasz. Musimy tylko wytrwać w tej wierze. Teraz tak, prawdziwy prorok. Prawdziwy prorok będzie przepowiadał rzeczy, które w przyszłości się wydarzą. I prawdziwy prorok buduje, a nie burzy. Zauważmy, że te kościoły, które przyjęły słowo prorockie od fałszywego proroka, miały wielkie problemy. I takie problemy już miał Kościół pierwszy. Również jest o tym mowa w objawieniu Jana w kościele Tiatyrze, gdzie jest zarzut, że w kościele fałszywa prorokini Jezabel prorokuje, tak? I tam były kłopoty z tego powodu. Można powiedzieć, że takim podstawowym wyznacznikiem tego, co mówi prorok, jest też słowo zawarte w Piśmie Świętym Mateusza siedem dwadzieścia, a zatem prawdziwie poznacie ich po owocach. To, co prawdziwie jest od Boga, co prorok mówi, to się spełni, tak? To są te owoce. O, nieraz to się nie spełni natychmiast, to się spełni nawet po latach, ale się spełni. Natomiast fałszywego proroka słowo się nie spełni. To prorok prędzej umrze, niż spełni się to słowo.
Jest też w Starym Testamencie taki fajny przykład działania z fałszywego proroka. Akurat mnie ten przykład bardzo, bardzo do serca przylgnął. Może zajmijmy się chwilę tym. To jest w Księdze Jeremiasza, dwudziestym siódmym rozdziale. Jest taka fajna historia, o której większość was prawdopodobnie wie. Jest tu słowo Boga do, do narodu żydowskiego za panowania króla Jojakima, przez, oczywiście przekazane przez Jeremiasza. I to jest słowo, które mówi o tym, żeby naród żydowski poszedł w niewolę do Babilonu. Ciekawe bardzo, tak? Bóg w taki sposób mówi. I nie wszyscy, nie wszyscy chcieli to oczywiście przyjąć. Ja przeczytam może tak, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Bóg mówi: ja uczyniłem ziemię, człowieka i zwierzęta, które są na powierzchni ziemi. Swoją wielką siłą i swoim wyciągniętym ramieniem, ramieniem i daję ją temu, komu zechcę. Otóż teraz daję te wszystkie ziemie w ręce Nebukadnezara, króla babilońskiego, mojego sługi. Także daję mu zwierzęta polne, aby mu służyły i będą mu służyć wszystkie narody i jego synowi, i jego wnukowi, aż nadejdzie czas także dla jego kraju. I ujarzmią go liczne narody i wielcy królowie. Ten zaś naród i to królestwo, które by nie służyło Nebukadnezarowi, królowi babilońskiemu, nie poda- i nie poddało swojego karku pod jarzmo króla babilońskiego, ten lud będę karał mieczem, głodem i zarazem, zarazą, mówi Pan, aż wydam ich w jego ręce. Wy więc nie słuchajcie waszych proroków, ani waszych wierzbiarzy, ani waszych marzycieli, ani waszych wieszczków, ani waszych czarowników, którzy mówią wam, nie będziecie służyć królowi babilońskiemu, gdyż prorokują wam kłamliwie, aby was oddalić od waszej ziemi, bym ja was odrzucił i zginęlibyście. No oczywiście to było trudne słowo dla nich, iść pod niewolę. Zawsze byli narodem, który cenił sobie wolność, niezależność, tak, walczyli o to. Nawet znalazł się jeden, jeden prorok, który wystąpił przeciwko temu słowu, to był Hananiasz. Oczywiście skończył źle, zginął z tego powodu.
Ale Jeremiasz tutaj właśnie na ten temat y, y, mówi, na temat Hananiasza, na temat właśnie tych fałszywych proroków. Prorocy, którzy byli od dawien dawna przede mną i przed tobą, tutaj mówi Jeremiasz do Hananiasza, zapowiadali dla wielu krajów i wielkich królestw wojnę, głód i zarazę. Natomiast prorok, który prorokuje dla pokoju, o pokoju, zostaje uznany za proroka, którego prawdziwie posłał Pan, dopiero gdy spełni się jego słowo. Także też mamy tutaj obraz, kto jest tutaj prawdziwym prorokiem, a kto fałszywym. Tym bardziej, że to jest bardzo poważna rzecz, bo słowo prorockie to jest słowo od Boga. I jeżeli ktoś się na to decyduje, żeby mówić o tym, publicznie przekazywać, to jest naprawdę wielka odpowiedzialność. I jeżeli to nie jest słowo od Boga, to konsekwencje no, raczej są tragiczne. Trzeba to naprawdę rozważyć w sercu swoim. Trzeba być blisko Boga, trzeba być wiernym Jego słowu, trzeba po prostu czytać Słowo i być w relacjach z Bogiem. Tak było wtedy w Starym Testamencie. Tych proroków nie było dużo, ale oni naprawdę chodzili z Bogiem. Oni służyli Bogu i wiedzieli, kiedy Bóg mówi, tak? Ale mówię, wielu proroków było fałszywych, również w Starym Testamencie. Mnóstwo. W Nowym Testamencie Paweł również przestrzegał przed fałszywymi prorokami. W Dziejach Apostolskich w rozdziale dwudziestym, dwudziestym dziewiątym wersu, wersu jest tutaj mowa, że Paweł mówił: ja wiem, że po odejściu moim wejdą, wejdą między was wilki drapieżne, nie oszczędzając trzody. Także już wtedy było wiadomo, że te wilki się pojawią. Również Jezus przestrzegał przed fałszywymi wilkami. Jest tu mowa w, w rozdziale dwudziestym czwartym Mateusza, w czwartym, w czwartym wersie. Może sobie też przeczytamy. Oj. A Jezus odpowiadając rzekł im: baczcie, aby was ktoś nie zwiódł, albowiem wielu przyjdzie w imieniu moim, mówiąc, jam jest Jezus Chrystus, i wielu zwiodą.
A może dalej. A potem usłyszycie o wojnach i wieści wojenne. Baczcie, abyście się nie trwożyli, bo musi się to stać. Ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi, królestwo przeciwko królestwu i nie będzie głód, i będzie głód, a mur i mór, a miejscami trzęsienia ziemi. Ale to wszystko dopiero początek boleści. Wtedy wydawać was będą na udrękę i zabijać was będą i wszystkie narody pałać będą nienawiścią do was dla imienia mego. I wówczas wielu się zgorszy i nawzajem wydawać się będą i nawzajem nienawidzić. I powstanie wielu, wielu fałszywych proroków i zwiodą wielu. Także Jezus tutaj właściwie nie ostrzega, tylko mówi o tym, że tak będzie. I my widzimy, że to się dzieje, tak? Może jeszcze drugi list Piotra przeczytamy o tych fałszywych prorokach. Też ciekawy fragment. Drugi list Piotra, rozdział drugi, od jeden do trzy. Lecz byli też fałszywi prorocy między ludem, jak i wśród was będą fałszywi nauczyciele, którzy wprowadzać będą zgubne nauki, zapierać się Pana, który ich odkupił, sprowadzając się na rychłą zgubę. I wielu pójdzie za ich rozwiązłością, a droga prawdy będzie przez nich pohańbiona. Z chciwości wykorzystywać was będą przez zmyślone opowieści, lecz wyrok potępienia na nich od dawna zapadł i zguba ich nie, nie drzemie, czyli ich dopadnie. Czyli koniec fałszywego proroka jest taki sam wszędzie, czy w Starym, czy w Nowym Testamencie. Śmierć po prostu. Dzisiaj to jest przede wszystkim śmierć duchowa. Czyli taki człowiek jest po prostu wrakiem psychicznym, fizycznym, umysłowym. I co ciekawe, tak mnie właściwie, tak, tak mnie dziwi, no nie dziwi, ale jeżeli Bóg dał tą wolną wolę, dał rozum, dał myślenie człowiekowi, jak wiele dzisiaj osób nie korzysta z tego, tak? No ma tą wolną wolę, ale nie ma w tym ani myślenia, ani mądrości, ani wiary, ani poznania chęci. Nie wiem, może takie czasy, może koniec świata tak wygląda. Ale my się nie martwimy tym, bo my mamy swojego przewodnika Jezusa Chrystusa, który jest prawdziwym prorokiem i jedynym, najważniejszym. Dzisiaj fałszywi prorocy, ja bym tak powiedział, że rzadko są w kościołach, bo to już dla nich jest taki, może metoda staroświecka, taki trochę problem przyjść tutaj, coś powiedzieć źle, ktoś naskoczy, jakieś dyskusje. No nie chcą w to wchodzić, tak? Zwłaszcza z ludźmi, którzy znają Pismo. I wolą siedzieć sobie przed telewizorem, w internecie i przesyłać swoje myśli, nawoływania. I tych zwolenników mają mnóstwo.
No bo to żadna interakcja jest przez internet, jakiś wpis, można odpowiedzieć, można nie odpowiedzieć, a cała walka trwa o to, ile tych kliknięć będzie w internecie, ile tych słuchaczy będę miał, tak? I takich fałszywych proroków jest mnóstwo. Tym bardziej, że człowiek jest leniwy. Woli usiąść przed internetem niż przyjść do kościoła, do społeczności, w której by mógł się dużo więcej dowiedzieć i to prawdziwych rzeczy. I zauważcie, że fałszywy prorok swoje treści, które przekazuje, są bardzo miłe. On mówi zawsze o tym, że będzie wspaniale, będzie cudownie, nie musisz nic robić, nie będziesz miał nic, a będziesz szczęśliwy, nie musisz w nic wierzyć, tak? Po prostu są to takie pokusy dla ludzi, tak? Że nie musi zabiegać o nic. W swoich obietnicach fałszywi prorocy dzisiaj zastępują wręcz Boga. Oni po prostu stają się Bogiem. No, widzimy to zwłaszcza dzisiaj, jak są wybory u polityków. To po prostu hulaj dusza, Boga nie ma. Dzisiaj rzadko, rzadko znaleźć polityka, który przyznaje się do tego, że Jezus Chrystus jest jego Panem. Ja myślę, że takiego nie ma w Polsce, bo publicznie nie, nie słyszałem takiej deklaracji, a szkoda. I trzeba powiedzieć, że łatwo im to idzie i dużo ludzi się na to nabiera. Pytanie tylko teraz, dlaczego się tak dzieje? Tak jak powiedziałem, no właśnie dlatego, że człowiek ma tą daną przez Boga wolną wolę, tak? Czyli ma zdolność do myślenia, ma serce zdolne do, do myślenia, może rozwijać się w mądrości, w poznaniu Słowa, może czytać Słowo Boże i mieć relację z Bogiem, ale tego nie robi. No i diabeł o tym wie, że człowiek jest taki, tak, że ma tą wolną wolę, no i zabiega po prostu o nią. Bo diabeł nie może nas zmusić do niczego, ale może nam podważać pewne rzeczy, myśli i podważa te myśli, które mamy w wolnej woli, w naszych decyzjach. Jeżeli jesteśmy słabi, bo nasza wiara jest słaba, nie wiemy, jak, jak żyć, jak Jezus Chrystus żył, bo nie czytamy słowa, no to jest wtedy pole popisu dla diabła, dla tego wilka, żeby po prostu wejść, poddać swoje myśli i nas zniszczyć.
Pytanie jest, co robić? No myślę, że odpowiedź jest prosta. Pierwszą rzeczą jest czytać Słowo Boże, czyli poznawać blisko Boga, Jego myśli, Jego pragnienia, co On dla nas stworzył, jaki wspaniały świat. Mieć z Nim relacje, rozmawiać z Nim, chodzić z Nim. To jest, to jest ten, ten przepis na nasze życie. I równocześnie to, co mówią, mówią Rzymianie w dwunastym rozdziale, drugim, drugim wersie, a nie, upodnia, nie upodabniajcie się do tego świata, ale się przemieńcie przez odnowienie umysłu swego, abyście umieli rozróżnić, co jest wolą Bożą, co jest dobre, miłe i doskonałe. A więc musimy się tutaj przemienić, a więc dosta- musimy doznawać tej stałej przemiany umysłu, tak? Która uczyni nas zdolnym do naśladowania Jezusa Chrystusa. I myślę, że tą drogą powinniśmy postępować. Fałszywy prorok nie ma miejsca w naszym życiu, jeżeli tylko jesteśmy blisko Boga. Jeżeli tylko wyczulamy się naszymi zmysłami na Jego obecność. Jeżeli tylko staramy się naśladować Jezusa Chrystusa. Ja wiem, że to jest nie takie łatwe w obecnym życiu, bo cały świat atakuje nas ze wszystkich stron. Po prostu nie masz czasu na nic, tak? Musisz pracować, musisz się opiekować dziećmi, musisz leczyć, bo masz choroby różne. Diabeł ci wszystko wmówi, żebyś nie miał tego czasu, żebyś się zajmował nim. To, co on mówi. Ale myślę, że można powiedzieć stop, hola, hola, koniec. Ja jestem dzieckiem Boga. Ja wierzę w Jezusa Chrystusa, który umarł za moje choroby, za moje winy, za moje grzechy. Czego ja mam się wstydzić? Kogo mam słuchać? Diabła? Nigdy w życiu. Tak więc życzę sobie i wam, abyśmy jak najwięcej czytali Słowo Boże i byli blisko Jezusa Chrystusa, aby Bóg nas prowadził tutaj na ziemi jedyną drogą, chociaż ona jest wąska, ale prowadzi nas do naszego Ojca, prowadzi nas do zbawienia, do życia wiecznego, a nie do jeziora ognia i siarki, czyli tam, gdzie mieszka diabeł, który chce nas zniszczyć. Amen.